Słowo Boże dzisiaj pokazuje Jezusa, który wędruje po miastach, głosi Ewangelię, Królestwo Boże. Towarzyszy mu 12 apostołów, ale też kilka kobiet. Maria Magdalena, Joanna, Zuzanna i wiele innych kobiet. Kobiet, które On uwolnił od złych duchów, od chorób. Co one robiły jakby z tej wdzięczności, z tego, co doświadczyły od samego Jezusa? Usługiwały, służyły i dzieliły się tym, co miały. Myślę, że wiele osób spośród nas to są te, które doświadczyły łaski Pana Boga. Dzięki temu doświadczyliśmy, że Bóg służy nam, dając nam łaskę. To wszystko rodzi w nas służbę, czyli chęć pomocy drugiemu człowiekowi, człowiekowi, który tworzy z nami wspólnotę Kościoła. Dlatego mówimy o diakonii, o służbie i też o dzieleniu się tym, co posiadamy. Dzielę się czasem, dzielę się swoimi umiejętnościami, dzielę się rzeczami materialnymi po to, żeby wspierać drugiego człowieka w budowaniu tego, co jest dla nas istotne, w budowaniu wspólnoty.